Przy ulicy Kazimierza Wielkiego spotykamy naszą kolejną panią przewodnik, która pokaże nam swój wydział.
Cześć, mam na imię Karolina. Znajduję się na dziedzińcu Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Krośnie w Instytucie Humanistycznym. Zapraszam do środka.
Chodzi mi o to, aby język giętki powiedział wszystko, co pomyśli głowa. Ten cytat z Beniowskiego Juliusza Słowackiego idealnie oddaje istotę studiów humanistycznych w krośnieńskiej P W S Z. W dużych i wygodnych salach wykładowych, wyposażonych w komputerowy sprzęt laboratoriach językowych i salach interaktywnych, studenci przygotowują się do jak najlepszego startu na rynku pracy. Karolina zaczytana. To może chociaż powiedz, co tu robisz.
Znajdujemy się w laboratorium tłumaczeń. Tutaj uczymy się wykonywania swojego zawodu.
Filologie angielska i germańska są dostępne dla studiujących w Krośnie już od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Po powstaniu P W S Z pojawiły się nowe kierunki i specjalności. Oferta instytutu jest zresztą wciąż poszerzana w trosce o zapewnienie studentom sukcesu na rynku pracy. Dziś studenci tego instytutu mogą wybierać z takich kierunków i specjalności. Pedagogika społeczno-opiekuńcza z terapią pedagogiczną. Edukacja wczesnoszkolna z wychowaniem przedszkolnym lub z językiem angielskim. Polonistyka ze specjalnością nauczycielską i edytorską. Dwujęzykowe studia dla tłumaczy angielskiego, rosyjskiego lub niemieckiego. Najnowsza oferta instytutu obejmuje specjalności: dwujęzykowe studia dla tłumaczy ze specjalizacją pisemną i ustną, informacja i komunikacja społeczna, język rosyjski dla biznesu. Warto dodać, że rosyjskiego uczy się tutaj od podstaw. Na studentów czekają też stypendia i wyjazdy zagraniczne. W ramach programu Erasmus są to wyjazdy do krajów europejskich, ale P W S Z współpracuje także z czterema uczelniami w U S A. Karolina znowu nam się gdzieś zgubiła. Całe szczęście już wiemy, gdzie jej szukać. Na pewno znowu się zaczytała.
Nasza biblioteka jest doskonale wyposażona. Często z niej korzystam.
My za to powinniśmy zacząć korzystać z G P S, bo znowu gdzieś się zgubimy. Zagubienie natomiast na pewno nie grozi studentom P W S Z na rynku pracy. W odnalezieniu swojej drogi pomaga im między innymi możliwość złożenia egzaminów Cambridge E S O L w certyfikowanym ośrodku egzaminacyjnym British Council, jakim jest P W S Z w Krośnie. Uczelnia oferuje także kursy języków obcych Akademia, dzięki którym także studenci spoza Polski mogą nauczyć się naszego języka, by jeszcze lepiej dogadywać się z kolegami z wydziału.
Studiowanie tutaj to językowa przygoda. Welcome!
Wir laden dich ein.
Приглашаем.
Sami widzicie, że panuje tutaj świetna atmosfera. Zapraszam do studiowania w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Krośnie.
Jesteśmy oto w Instytucie Humanistycznym, takim mateczniku naszej uczelni, stąd wszystko się zaczęło. Tutaj u nas studenci, studentki studiują pedagogikę i filologię obce, anglistykę, język rosyjski, język niemiecki, szkolą się jako tłumacze. Pedagodzy otrzymują zawód, na który jest zapotrzebowanie w regionie, ale i filolodzy również mogą się cieszyć, że znajdują tutaj doskonałą atmosferę w szkole do nauki języków i do bycia także tłumaczami. Wielki poeta niemiecki Goethe powiedział, że im więcej zna się języków, tym więcej się żyje. Jeden język to jest dodatkowe życie. No i mamy wspaniałą bibliotekę, która tutaj za naszymi, za moimi plecami prezentuje się w całej okazałości. Przychodźcie studiować do nas, a będziecie zadowoleni, wyjdziecie stąd jako dobrzy ludzie mający w rękach konkretny zawód.